Audycja powstała z okazji obchodów stulecia włączenia Działdowa do Polski.
Gość Radia 7.
Audycja Gość Radia 7, przy mikrofonie Urszula Adamczyk. Dzień dobry, witam Państwa. Dzisiaj jesteśmy w Działdowie, w Urzędzie Miasta. Zapraszam Państwa na kolejną rozmowę jubileuszową w związku z 100. rocznicą przyłączenia Działdowa do Polski. A będziemy rozmawiać o wydarzeniu, które w mieście już w najbliższy weekend, a mianowicie o festiwalu Cittaslow. O tym, czym jest ten festiwal i co się będzie działo, opowie nam pani Edyta Cherkowska, pełnomocnik do spraw Cittaslow w Urzędzie Miasta w Działdowie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Cittaslow w wolnym tłumaczeniu można powiedzieć, że jest to miasto wolne, wolne miasto, ale w takim znaczeniu niespieszności, powolności. No ale to jest za mało, żeby wyjaśnić naszym słuchaczom cały ten termin. Pani Edyto, co się kryje pod tą nazwą Cittaslow?
Cittaslow jest międzynarodową siecią miast, niedużych miast, miast liczących sobie nie więcej niż 50 tysięcy mieszkańców. Są to miasta, które zadeklarowały świadomy wybór, aby iść z naturalnym rytmem życia. Chodzi o to, że w przeciwieństwie do dużych miast, gdzie tempo życia jest bardzo szybkie, gdzie mamy bardzo dużo hałasu, ruchu ulicznego, dużo stresu. My w miastach Cittaslow staramy się skupić na tym, co nas otacza, obejrzeć to, skupić się na tym i cieszyć się życiem codziennym, jakby życiem, teraźniejszością, jakby dniem i momentem codziennym. Na tym chcemy się skupić, jednocześnie nie odrywając się od swojej indywidualnej dla każdego miasta historii, dla tradycji, dla między innymi tradycji kulinarnych. Chcemy również popierać, krzewić idee ekologiczne oraz zdrowego stylu życia.
Od kiedy Działdowo należy do tej sieci?
Działdowo wstąpiło do sieci Cittaslow w 2015 roku. Mija więc 5 lat i jest to również takie zamknięcie w małą klamrę, dlatego że każde miasto Cittaslow co 5 lat przechodzi recertyfikację. W momencie wstąpienia się certyfikujemy, a potem recertyfikujemy po to, żeby sprawdzić, co udało nam się przez te 5 lat zrobić pozytywnego w mieście, troszeczkę się pochwalić, trochę się wykazać przed innymi miastami. Także właśnie w tym roku, po 5 latach, Działdowo przechodzi recertyfikację. Jednocześnie organizuje tak dużą imprezę, najważniejszą w każdym roku w polskiej krajowej sieci Cittaslow, czyli Festiwal Miast Cittaslow.
Jak się udało zostać gospodarzem tego festiwalu? Działania pana burmistrza?
Tak, na pewno. Ten rok 2020 jest dla Działdowa wyjątkowy w całości. Chcieliśmy to wziąć pod uwagę. Chcieliśmy, żeby o tej ważnej rocznicy stulecia przystąpienia Działdowa, przyłączenia Działdowa do Polski dowiedziało się większe grono odbiorców, a sieć Cittaslow i miasteczka Cittaslow są znakomitą właśnie taką grupą odbiorców z całej Polski, a także ze świata, gdzie można było opowiedzieć więcej o tym naszym stuleciu. Dlatego staraliśmy się właśnie w tym roku organizować organizację tego festiwalu.
Ilu przedstawicieli miast Cittaslow przyjedzie do Działdowa?
Ponad 20 miast, z ponad 20 miast przedstawiciele przyjadą do Działdowa. Cała sieć liczy obecnie 31 miast, więc myślę, że naprawdę spore grono się u nas tych przedstawicieli pojawi.
To jest wyjątkowy rok, tak jak pani powiedziała, nie tylko ze względu na jubileusz, ale ze względu na epidemię. Jak organizacja tak dużego wydarzenia przebiegała, gdy mieli państwo z tyłu głowy, że wszystko się może w każdej chwili wydarzyć?
Tak naprawdę przede wszystkim epidemia przełożyła nasze wydarzenie w czasie, ponieważ w pierwszym planie naszym to wydarzenie miało się odbyć w połowie czerwca. Wiemy, jak wtedy wyglądały sprawy, jak byliśmy niepewni tego, co będzie się działo w kraju. Byliśmy skupieni też na innych rzeczach. Przygotowania do festiwalu, a także do obchodów stulecia właściwie zostały wstrzymane i przez dłuższy czas zastanawialiśmy się <laughs> bardzo intensywnie, jak rozwiązać tą sytuację. Myślę, że na szczęście sytuacja coraz bardziej nam się układa. Mamy już skonkretyzowane również zasady organizacji tego typu wydarzeń. Mamy procedury, mamy zasady, które wprowadza nam Sanepid, więc <laughs> dodało nam to troszeczkę kolejnych działań do tego, żeby ten festiwal był bezpieczny dla nas, dla mieszkańców i dla naszych gości.
Troszeczkę dodatkowych działań, ale no wszystko to staraliśmy się tak zorganizować, żeby zasady bezpieczeństwa zachowywać.
Goście przyjeżdżają już w piątek do Działdowa. Przejdźmy zatem do programu festiwalu. Można go podzielić na takie dwie części. Na tę część oficjalną dla właśnie przyjezdnych, dla przedstawicieli innych miast Cittaslow i na tę drugą przeznaczoną dla mieszkańców Działdowa. Jak będą wyglądały te dwa dni? Festiwal odbywa się, dodajmy, w piątek i w sobotę.
Tak, festiwal odbywa się w piątek i w sobotę, 4 i 5 września. Zaczynamy takim wydarzeniem oficjalnym, czyli Krajowym Zebraniem Członków Polskiej Krajowej Sieci Cittaslow oraz Walnym Zgromadzeniem Członków Stowarzyszenia Polskie Miasta Cittaslow. To są tradycyjne spotkania stowarzyszeń, członków stowarzyszeń, na których podejmuje się uchwały, również właśnie recertyfikację czy też certyfikację nowych miast. Mogę dodać, że u nas w Działdowie dwa miasta na pewno zostaną przyjęte uchwały o certyfikacji, czyli grono miast Cittaslow się powiększy. I jeszcze tego samego dnia odbędzie się taka mniej oficjalna kolacja z koncertem muzyki dawnej, na którą również będą właśnie zaproszeni przedstawiciele miast Cittaslow. Natomiast sobota jest ma wyjątkowo napięty <laughs> grafik, bo tutaj będziemy już o 10:00 otwierać oficjalnie Kino Apollo, czyli kino działdowskie, które doczekało się rewitalizacji, jest teraz bardzo nowoczesne. Wszyscy czekają na to, żeby móc obejrzeć pierwsze seanse filmowe. Właśnie w sobotę odbędzie się takie oficjalne otwarcie. Następnie będziemy przenosić się do Parku Honorowych Dawców Krwi, który również przechodził rewitalizację i również będzie otwierany oficjalnie. Tam odbędzie się oficjalne otwarcie festiwalu, no i ogólnie festyn, który jest przeznaczony dla mieszkańców miasta, jest otwartą imprezą. Na festynie będziemy proponowali jakieś aktywności najróżniejsze. Będą tam warsztaty taneczne, taekwondo, będą z nami harcerze, będzie również degustacja kulinarna, a festyn skończy się koncertem dla dzieci zespołu dziecięcego.
Czyli będzie lokalnie, będzie tradycyjnie. Ten festyn, pani o tym nie wspomniała, ale festyn ma nazwę festynu ze ślimakiem. Też nie bez powodu, prawda?
Tak, chodzi o logo. To logo ślimaka pomarańczowego z domkami na swojej skorupce pojawia się Wielokrotnie <laughs> w wielu miejscach jest to właśnie logo miast Cittaslow. Myślę, że dla mieszkańców Działdowa i też okolicznych miejscowości jest już dosyć rozpoznawalny ten pomarańczowy ślimak. I właśnie podczas festynu również będziemy nawiązywali, na przykład będą odbywały się wyścigi ślimaków.
To już wiemy, z czego będą mogli skorzystać mieszkańcy, z jakich atrakcji. Co jeszcze zobaczą tutaj w okolicy i w Działdowie zaproszeni goście?
Ponieważ goście festiwalu przyjadą z całej Polski, to chcielibyśmy im pokazać najciekawsze miejsca w Działdowie. Są to obie wystawy Muzeum Pogranicza, a także zakład dekoracji opakowań szklanych Decor Glass. Poza tym w drugiej części wycieczek zaplanowaliśmy wyjazd do Obserwatorium Astronomicznego w Truszczynach. Jesteśmy już kawałek poza Działdowem, ale myślę, że to obserwatorium zasługuje na to, żeby zostać bardziej wypromowanym i pokazanym. Myślę, że to jest dobra okazja na to, żeby więcej osób poznało to obserwatorium. No i sobotę będziemy kończyć jeszcze takim ciekawym wydarzeniem, tym razem na dziedzińcu zamkowym. Będzie to gala pełnokontaktowych walk rycerskich zakończona pokazem Fire Show.
W sobotę kończy się już oficjalnie festiwal?
W sobotę kończą się te wszystkie punkty festiwalowe, natomiast niedziela jest w Działdowie równie atrakcyjna, ponieważ tego dnia będzie się odbywać inscenizacja historyczna na rynku, na placu Mickiewicza. Mamy nadzieję, że niektórzy, przynajmniej z naszych gości, zostaną również na ten dzień i jeszcze zobaczą tą część.
Inscenizacja, dodajmy, przygotowana z okazji jubileuszu setnej rocznicy przyłączenia Działdowa do Polski. Nasza rozmowa również odbyła się w ramach tego jubileuszu, a z panią Edytą Cherkowską, pełnomocnikiem do spraw Cittaslow w Urzędzie Miasta Działdowo, miałam przyjemność rozmawiać o festiwalu Cittaslow, który w piątek i w sobotę odbędzie się właśnie w Działdowie. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Do usłyszenia, Urszula Adamczyk.
Audycja powstała z okazji obchodów stulecia włączenia Działdowa do Polski.
Radio 7.